Wiem. Wiem, no to czasami tak bywa, nie? To jest stabilne. Nogę postawić i noga za nogą. No do przodu. O. Albo tak. To jest najłatwiejsze, nie? Tamten jest niby niższy, ale trudniejszy.
Tak, teraz e, poczekaj.
O! Tak, musisz to przynieść. To są...
Tak, teraz musimy zapiąć tak, jak tutaj na rysunku jest.
Co są? Czemu się... Okej, to weź to daj tam.
Która?
Tam!
Co?
Tamto?
No tak, bo to...
A nie chcesz bez tego?
No i tu masz, tu masz.
Dam ci pasek swój od spodni. Co?
Ale tam!
Zapinaj.
I teraz w środek wpinamy. Nie, nie, tam do góry, na ten karabinczyk duży. Tak.
No złapać się rękami i zjechać.
Tak, zapnij, zapnij. I drugi.
Nie no.
Zapnij dobrze, bo nie jest zapięty.
To idź już, nikt ci nie, nie, nie blokuje.
Nie jest zapięty. O, teraz.
Ja się boję.
Dobra. Poczekaj, poczekaj na mnie.
To przepnij już.
Poczekaj chwilkę, wiesz co, ja może złapię ten sznurek. Weź rączkę. O. Czekaj, nie tu.
No spoko, no dawaj. Staj tu.
Tutaj nóżki do góry, jak będziesz zjeżdżał.
No bo ja jak to dobra, to ci to
No, dajesz. Dajesz, dajesz. Musisz mocno trzymać się i nie puszczać. Możesz troszkę delikatnie nogami się opuść. No, na rączkach się opuść. Nóżkami troszkę.
Czekaj.
Zejdź, zejdź, zejdź troszkę tak skul się. Tak jakbyś miał skakać. Tylko trzymaj się, no. O. <laughs> Trochę pomogliśmy. No. I teraz odpinamy.
Wejdzie. Wejdzie, no dawaj, wstawaj nogę.
No spróbuj tylko, no nie się cofnij.
I jak było?
Yy, fajnie.
Chyba na tym ostatnim tak troszkę się zastanawiałeś, czy...
A, aha.
No, całkowicie odpinamy, już wychodzimy. Schodzimy całkowicie. Puść sobie ten jeden. <clears throat> Nie, nie, już zostaw, już zostaw go na ziemi. Tak. I ten drugi odepnij. Daj, może ci pomogę, bo jest troszkę poplątane. Daj rączkę, daj, daj, daj.
Pójdę jeszcze ten, na ten cięższy jeden.
Uważaj. I tutaj, tutaj przechodź. Tu i tyłem.
Jeszcze pójdę na ten o jedno ciężej.
Chcesz teraz iść?
Tak.
No to idziemy do końca. I co, warto było?
Basta. I potem niespodzianka.
Ale jaka niespodzianka?
Nie wiem. Nie wiem.
Dobra, to co, idziemy na ten drugi poziom.
Tak.
Na drugi.
Tak.
Tutaj ma drabinka.
Tutaj?
Tak, za tym drzewem jest drabinka.
A, to. Już może zapłacimy od razu, bo zapomnę później. Domin, poczekaj na mnie.
Tu będzie ciężej zobaczyć, trochę się zgrzejesz.
Do rączki musisz.
Jak ja mam od drugiej strony?
Co? Wiesz, do czego się musisz przypiąć? Masz. Do czerwonego. Nie tu. E. A do tego się.
Ej, ej, jak po linie, po deskach, panie? Ty już, to, to już będzie za trudno dla ciebie, tak? Po deskach, po deskach chodzimy. No, o właśnie. A ty już po linie chciałeś chodzić. Panie, po linie to ty będziesz na samej górze chodził.
Tu się dopinasz, pijemy. Po co tu? Teraz się wpinasz to kółko na dwa trzy buty.
O, o. Pijany zając.
Ja tu
Pijany zając, pijany zając. Pijany zając.
też powiedziała.
<laughs>
O, mi to bardziej przeszkadza.
Ale co?
Nie wiem.
Że mówię pijany zając?
O.
A, dziadu. Przechodzimy z boku.
O. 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 Ja, ale mnie to tak rzuca.
Kucnij się, nie kucnij się.
No i przepilamy teraz.
Ja.
To dałbyś radę tam piętro wyżej?
Coś tam był, dał radę.
Tam byś dał radę piętro wyżej?
No. To było o jedno wyżej.
No, panie. Ale chyba dopiero za parę lat. O nie.
Mamy półeczkę. Muszę się starać.
No musisz, musisz.
O nie!
Coś się poplątało, coś się poplątało, chyba spadnę. A jak spadniesz, to nie będzie nagrody.
O nie!
Co to będzie? Chyba nie odpuścisz.
Coś
Dobra, przepinamy się. Za każdym razem, zanim wejdziesz, to musisz mi pokazać, jak się przypiąłeś. Pomalutku, pomalutku. Zobacz, lina ci się kręci. Teraz to jak odepniesz, to musisz sobie odkręcić linę. <coughs> O, odkręć sobie, puść tą linę, no. I na odwrót, tak? Pomalutku. Przerzuć po prostu ją na drugą stronę. To z karabinczykiem przerzuć na drugą. O. O, super, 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 super. Tylko musisz większą... O, super. Dobra, i drugą stroną zakładamy, tak? Czyli na odwrót. Obróć do siebie. O, właśnie.
Ja bym to normalnie przeszła.
No tak, ale zawsze trzeba mieć... E, zawsze trzeba mieć asekurację, dlatego że jak ci się rączki zmęczą i na przykład nóżka by ci się poślizgnęła, to wtedy byłoby boom na ziemię.